Będzie dobrze. Także to tak jak tutaj pokazuję, to są pierwsze, pierwszy element wystawy, wycinanki łowickie. One składają się z takich wielu nałożonych na siebie warstw papieru odpowiednio wyciętego w motyw takich kwiatków, trochę pawich oczek. To jest taki najbardziej, że tak powiem, charakterystyczny motyw. No i tutaj też mamy charakterystyczny kogutek łowicki, który no się w wielu regionach pojawia, niekoniecznie, że tak powiem, związanych z Łowiczem. To taki, że tak powiem, ludowy hit, który się pojawia troszeczkę. Tutaj jest niezrozumienie tego, że jest to przede wszystkim wzór łowicki, tam powinien być stosowany. No ale jest to bardziej taka, że tak powiem, folkowa już w tym momencie rzecz. Kolejna, kolejny z takich eksponatów, które mamy, to są takie dosyć duże słomiane lalki. One już są, że tak powiem, dosyć wiekowe, dlatego troszeczkę widać na nich ząb czasu, ale są bardzo dobrze wykonane technicznie, tak? To pochodzą właśnie z naszych zbiorów, można powiedzieć, dawnych. Na ścianach mamy wycinanki. Teraz też pokażę resztę. Tutaj mamy też taką wykonaną ze słomy szopkę, słomy i siana. No, daszek jest zrobiony z, z siana. Też na bazie moich wycinanek powstały takie instalacje, że tak powiem, wielkoformatowe, też bazujące właśnie na wycinankach lubelskich, które tworzą nam tutaj takie przepierzenie. No i na górze, tylko nie wiem, czy będzie dobrze widać, ale powinno być całkiem nieźle, mamy podłaźniczkę. Więc oczywiście centralnym elementem podłaźniczki jest świat. Tutaj jest duży świat, tu są małe światy. No i oprócz tego są oczywiście orzechy malowane, jest łańcuch zrobiony z takich gwiazd, znaczy bardziej kokardek. No i to oczywiście jest uzupełnione też trochę jabłuszkami malutkimi, więc, więc, że tak powiem, dającymi się zawiesić na podłaźniczce. No i tu mamy jeszcze z takich ciekawych rzeczy kosz zasobowy wykonany ze słomy, też, też z naszych zbiorów, że tak powiem, dawnych. No i tutaj też jeszcze są um, wycinanki przywieszone.
Warto wspomnieć, kto jest autorem.
To znaczy tak, no oczywiście, autorem tych wycinanek jestem ja, bo też wiele rzeczy na wystawie zostało wykonanych przeze mnie, ale też staraliśmy się do tego, że tak powiem, wykorzystać pracę różnych twórców. Tutaj też jeszcze mamy na oknie taką, tylko nie wiem, czy w ogóle będzie widać, bo troszeczkę tak z, z oknem to gorzej. Wycinankę, nazwijmy to firankową. No i też tutaj jeszcze za choinką mamy mm, taką powiększoną wycinankę. Natomiast no, ważnym punktem oczywiście naszej wystawy jest choinka. To jest rzecz jasna żywy świerk. No i mamy na nim wszelakie ozdoby, jakie się, że tak powiem, kojarzą nam ze świętami. Mamy tutaj na przykład takie, tu jest taki właśnie pajączek z motywem pawich oczek, to też akurat mojego wykonania. Tutaj jest gwiazdka, to jest państwo krajewscy, to też okolice Lublina. Mamy też ozdoby świąteczne wykonane na przykład na wydmuszkach, ta akurat jest w postaci pawia. Mamy też tutaj taką ozdobę w postaci takiego wisioru z taką bardzo drobną wycinanką. Oprócz tego są oczywiście tutaj bombki, które są malowane w takie wzory, które są głównie przeniesione z haftu ludowego. I też jeszcze tylko to chyba w gablocie będziemy mieć bombkę, która jest oklejona właśnie wycinanką łowicką. Poza tym oczywiście pojawiają się takie ozdoby jak łańcuch, jeżyki, które też oczywiście mogą być częścią pająka. Ozdoby geometryczne, takie oparte na sześcianie z papieru, dzbanuszki, czyli ozdoby, które po prostu przypominały dzbanek, też zrobione z wydmuszki jajka. Tutaj też są na przykład takie aniołki z twarzyczkami, czy też takie tak zwane kalinki, czyli ozdóbki na przykład w postaci takich baletnic, z, gdzie ta spódniczka jest zrobiona z na przykład bibuły, czy jakiegoś takiego ozdobnego papieru. Oczywiście też pojawiają się woskowe świeczki w lichtarzykach. No i takie bardzo ciekawe ozdoby z, ze szklanych koralików, tak jak tutaj mamy na przykład. Oczywiście to jest kolorowy papier, no i te sznury są zrobione ze szklanych koralików. Też taka bardzo dawna ozdoba. No i jeszcze a propos pomponów, to tutaj są te pomponiki takie właśnie z tych rureczek, które też mogą być elementem pająka. No i też tutaj są oczywiście takie drobne pajączki, które możemy wykorzystać na choinkę. Mogą być na przykład takie, czy takie właśnie z jeżykami. Oprócz tego mamy też tutaj gdzieniegdzie takie dosyć już stare bombki z naszych zbiorów. Kolejna rzecz, czyli mamy w gablocie parę takich już archiwalnych, zabytkowych bombek. Pojawia się właśnie serwetka z haftem kaszubskim, trochę świec z wosku, bo oczywiście kiedyś świece były przede wszystkim woskowe. No i tutaj właśnie w gablocie postaram się pokazać na tyle, na ile to będzie możliwe, pojawiają się te, ta czarna i ta bordowa bombka, to są właśnie szklane bombki oklejone wycinankami łowickimi, także też widzimy to takie przeniesienie tych tradycyjnych wzorów na, no można powiedzieć, też trochę współczesne potrzeby, czyli właśnie te bombki.
szklane. Oprócz tego mamy tutaj też świat, ten też jest akurat mojego wykonania. Tak, jeszcze tutaj troszeczkę widać. Natomiast też tutaj się pojawia jeszcze świat innej twórczyni, która też właśnie bardzo ładnie je wykonuje. I ona też jest autorką wycinanek z opłatka, takich, które są naklejane na papier, które mogą służyć oczywiście jako taka ozdoba w formie ramki. No i też w takiej formie, że tak powiem, zupełnie bez, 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 bez ramki, bez, że tak powiem, tego tła. Jako taka po prostu wisząca ozdoba mogą się pojawiać. Z innych światów, no to mamy oczywiście takie wycinanki po prostu z całej tafli, takie jak na przykład mamy tutaj te takie zwykłe, tradycyjne kuliste. Tutaj jest też kulisty taki nieco, że tak powiem, odwróconymi, z odwróconymi fasetkami. Tutaj mamy też mojego wykonania na przykład świat w formie grzybka, też są wisiory. No i pojawiają się na przykład światy w formie kapliczek, więc też, też to jest jedna z dawniejszych form. Tutaj jeszcze świat w formie żłóbka, no i też tutaj grzybek. Oprócz tego mamy też jeszcze tutaj na, w tej ścianie będzie dobrze widać, to jest wycinanka, która mogła na przykład znajdować się w domach na oknie, czyli taka wycinanka firankowa. To jest wzór taki z, z obszarów Lubelszczyzny, czyli przede wszystkim są to motywy geometryczne składające się z wielu um, linii, kółek, trójkątów, kwadratów i, że tak powiem, różnych wariacji takich e, prostych brył. One przede wszystkim zdobiły okna, zastępowały firanki, no i przede wszystkim też miały taką funkcję praktyczną, bo taką wycinankę można było co jakiś czas wykonać, jeżeli się zabrudziła, to po prostu wyrzucano. No i tak jakby no nie było tego problemu, że trzeba krochmalić, prasować, tak bardzo dbać o tą firankę. No i przede wszystkim, jeżeli się znudziła, to po prostu ją wyrzucano, robiono nową, tak? No jeżeli mamy firankę, no to tak szybko jej wyrzucać nie będziemy. Tutaj mamy też e, troszeczkę takiej, nazwijmy to, galanterii stołowej, czyli e, obrusik haftowany e, krzyżykowo, jest koronka, taka można powiedzieć pleciona, prawdopodobnie też wykonywana Nie wiem, czy ona nie jest wykonana nawet z taką techniką na igle. Są też takie zwykłe oczywiście szydełkowe, też, też to, co się mogło pojawiać w, w okresie świątecznym, czyli na przykład ozdobne poszewki na poduszki, tak? Więc, więc to też miało podkreślić ten taki świąteczny charakter. No i tutaj też jest taka szopka z mchu, słomek i kłosów. Tutaj też jeszcze mamy kilka tych właśnie wycinanek z opłatka. No i tutaj mamy taki też dosyć duży świat. Te dwa światy też są mojego wykonania. Całość też jest przyozdobiona taką też właśnie przeniesioną na większą instalację wycinanką. No i jeszcze z takich słomkowych ozdób tutaj mamy na przykład też na terenie Lubelszczyzny mamy taki ośrodek słomkarski, który właśnie słynie z różnych ozdób wykonanych ze słomy. Mamy tutaj na przykład czarownicę z takiego zboża jednokolorowego, zboża barwionego. Jest też baranek. On się też kojarzy w dużej mierze z świętami wielkanocnymi, no ale jeżeli byśmy robili na, na przykład jakąś instalację z, ze żłóbkiem, ze, z szopką, to też taki baranek mógłby się pojawić. Mamy też tutaj na przykład żłóbek taki nieco większy i w orzechu, też podobną szopkę. No i tutaj też są ptaki um, wykonane z, ze słomek. Natomiast jeszcze taką istotną częścią jest oczywiście też ta choinka, na której mamy różne ozdoby słomkowe. Tutaj są na przykład ślimaczki, aniołki, jest też łańcuch taki wykonany z plecionki. No i oczywiście różne postacie figuralne, czyli na przykład już wspomniane czarownice, są na przykład właśnie kobiety w rodzaju takiej sukienki z takim kubraczkiem, mniejsza czarownica na przykład, czy też, tylko gdzieś znajdę, jest tutaj święty Mikołaj w takiej postaci, także jest też to na pewno bardzo kreatywne wykorzystanie słomek. Jest też na przykład dzwoneczek, czy takie serduszko, też podobnie zrobione jak ten ślimaczek. No i takim ostatnim elementem z takich stojących rzeczy jest choinka przyozdobiona pierniczkami, które też często były wykonywane jako taka ozdoba świąteczna. No i oczywiście taki łańcuch, który pewnie wszyscy znamy, zrobiony z kółeczek z papieru. Z takich, można powiedzieć, większych ozdób, które pojawiają się na suficie, mamy na przykład taki pająk. Jest to pająk, tylko nie wiem, czy dobrze go widać, bo tak powiem, światło jest niezbyt fortunne.
E, Może w ten sposób. To jest pająk właśnie, tak jak wspominałem, w formie, nazwa tego regionalnego pająka to są kierce. To jest pająk z użyciem łubinu akurat, więc też oczywiście roślina strączkowa, ale troszeczkę inna. Te nasionka są takie, można powiedzieć, um, lekko centkowane, więc też to jest bardzo ciekawe wykorzystanie e, takich um, ziarenek. No i oczywiście zamiast tych takich pomponów są kwiaty, tak? Więc one oczywiście są uzupełnione o te takie listeczki. Um, Jeszcze z takich um, ciekawych pająków jest na przykład ten. To jest taki bardziej w stylu lubelskim, jest wykonany przez twórczynię, powiem taką ciekawostkę, panią Juszę, która zaczęła robić pająki już w podeszłym wieku. No po prostu jako taką formę hobby i też na pewno sprawia jej to dużo przyjemności, więc, więc jest to bardzo pozytywne zjawisko. No i jeszcze mamy, tylko troszeczkę nam, tak powiem, brakuje do końca, pająk taki, który wypełnia nam sufit sali. Jeszcze oczywiście będziemy go wzbogacać. On, że tak powiem, ma zająć tą przestrzeń sufitu. No także to są chyba najważniejsze rzeczy, które pojawiają się na wystawie. Też oczywiście zapraszamy tak na żywo do odwiedzenia. Też oczywiście mamy taką przyzdobę, nazwijmy to, podłogi, czyli też trochę wysypaliśmy ją sianem, tak jak niegdyś to bywało. Oczywiście to jest oznaka tego, że skoro Jezus mógł się urodzić w żłóbku na sianie, to my też możemy w tym okresie świątecznym po tym sianie chodzić, tak? Stąd też właśnie się pojawia ten zwyczaj wkładania sianka pod obrus. No więc chyba to są takie najważniejsze rzeczy. Staraliśmy się na wystawie pokazać takie najciekawsze, można powiedzieć, elementy tych ozdób i mam nadzieję, że udało mi się trochę zaciekawić tym tematem właśnie tego dziedzictwa kulturowego.
Dziękujemy bardzo.
Zdecydowanie tak.
Do usłyszenia.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Także dziękuję bardzo. Dziękuję, do widzenia. Dziękuję.